Już, już, nie?
Już.
Słuchaj, moja babcia pracowała w Drosedzie. W sensie to się kiedyś nazywało kurnik, nie? Że w kurniki czy tam coś. No i słuchaj, ona, i kiedy to było? Jezu, lat. Z 50 lat temu już to było. I ona, wyobraź sobie, a patrz, jaki mam patent w ogóle z rolkami papieru, widziałeś?
Tak, widziałam.
Ona, wyobraź sobie, od 50 lat nie je pasztetu z Drosedu. Wiesz dlaczego? Była świadkiem sytuacji, jak szczura ganiali <laughs> po zakładzie.
Po zakładzie.
Wyobraź sobie.
Kontynuuj.
Nie dam rady. Kurwa, jakoś rolek mało, słuchaj. I wyobraź sobie...
Trzeba będzie dorobić.
Nie, chyba źle zrobiłem. Wyobraź sobie, że ganiali tego szczura po zakładzie i on im spierdolił jakoś... No, a wiesz, kiedyś to tak, były kurczaki, jakieś tam podroby i tak dalej. O takie kurwy wielkie jak koty były szczury. I on im spierdolił jakoś na górę i na oczach, wiesz, tam wielu osób. Dobrze to zrobiłem?
Wpadł do maszyny do mielenia.
Pierdolił się do tej maszynki ogólnej. No i słuchaj, no zatrzymasz? Nie zatrzymali, zmieliło i poszło. I mało tego, słuchaj, nie było skandalu, nic się nie wydostało, nic się nie stało nikomu, a przecież wiesz, że jest w ogonie szczurzym jest jad, jest trucizna.
No co to tam ma taką wielką maszynę?
No ale widzisz, i jakoś się nic nie stało. I ludzie przeżyli, o. I ona od tamtej pory powiedziała, że w życiu tego do gęby nie weźmie.
Ale babcia pasztetu nie.
I nie wzięła.